Witam w tysiąc dziesiątej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad dwoma tekstami artykułu autorstwa doktora Marcina Chmielowskiego. Pierwszym pod tytułem O R P Geralt z Rivii. Dla własnego bezpieczeństwa zacznijmy lepiej dbać o P R naszej marynarki wojennej oraz drugim pod tytułem Kultura jako marża. Co możemy zrobić, aby sprzedawać drożej? I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Powstaje pierwsza z trzech fregat, które dostanie nasza marynarka wojenna. Seria okrętów wyjdzie w ramach programu Miecznik, a pierwszy z nich ma się nazywać O R P Wicher. Ma to swoje uzasadnienie w historii, ale też niestety w historii mało kreatywnych imion i nazw dla naszego wojennego rynsztunku. Nie lepiej jest w armii. Przegląd techniki, jakiej na polu walki mają używać nasi żołnierze, przypomina wycieczkę do lasu albo słynną już wyliczankę z Chłopaki nie płaczą. Jeśli dodać do naszych obecnych sprzętów także przedwojenne lotnictwo na czele z żubrem i łosiem, to okaże się, że idzie nam nieźle. Powoli zmierzamy w kierunku wciągnięcia w kamasze całej naszej fauny. Marynarka wojenna jest minimalnie bardziej kreatywna, choć imiona łodzi podwodnych Orzeł, Sokół, Sęp, Bielik, Kondor, niektóre z nich wciąż w służbie, zdradzają po-, prozwierzęce fascynacje, jakąś ukrytą tęsknotę za rodzimym programem posiadania łodzi nie podwodnych, ale latających. Na szczęście O R P Jerzy Różycki i O R P Henryk Zygalski mają być naszymi przyszłymi okrętami rozpoznania radioelektronicznego i chwali się, że będą nosić imiona polskich matematyków. Akurat taki kierunek nazewnictwa nie był szczególnie eksploatowany. Jeśli Royal Navy mogła mieć takie okręty jak H M S Electra, H M S Ajax i H M S Achilles, to i nasza marynarka wojenna wcale nie musi odwracać się od imion wyjętych z literatury. Mamy na naszej rodzimej półce kogoś, kto nieźle radził sobie z mieczem i polował na potwory. O R P Geralt z Rivii. Tak powinien nazywać się pierwszy okręt z serii Miecznik. I jasne, wróg, wiadomo kto, przecież na Bałtyku nie będziemy walczyć z Finami. Bardziej się boi zdolności bojowych. Ale nie chodzi tylko o to, aby nastraszyć Rosjan. Chodzi o to, aby sprawą obronności zainteresować Polaków, a sprawą obrony polski świat. Uniwersum Wiedźmina to nasz jedyny system rozrywkowy franczyzy, który udało się skutecznie wyeksportować. Oprócz książek są też gry, zarówno komputerowe, jak i te bez prądu. Są seriale, cóż, takie sobie, ale są. Dookoła tego wyrosło sporo merchu i jest też promocja. Geralt z Rivii może wbrew intencji swojego twórcy Andrzeja Sapkowskiego zostać Polakiem, ambasadorem naszej kultury i naszą wizytówką. Świetnie pasującą, choć to chyba nie było zamierzone. Geralt z Rivii, jeśli odjąć mu atrybuty średniowiecznego świata fantasy, jest bowiem chandlerowskim Philipem Marlowem, postacią szarą, ale na tle mrocznego świata prawie że białą. Cynikiem, który jest zdziwiony poukrywanymi tu i ówdzie pokładami własnego idealizmu.
Przypomina w tym nieco Polaków, smutnych i obrażalskich, ale na ideowej adrenalinie, która czasami buduje nam cały karnawał dobroci, ludzi zdolnych do przekroczenia tych ograniczeń. Na każdego żołnierza musi pracować iluś cywili i dokładnie tak samo jest z marynarzami. Wojsko kosztuje, okręty są drogie, adrenalina szybko się wypala, a wojna psychologiczna, utrzymanie uwagi sojuszników oraz ich zdolności do poświęceń to też element starcia. Pokazuje to przykład ukraiński. Trzeba więc stale popularyzować problem naszego bezpieczeństwa. Trzeba szykować się do wojny nie tylko na tej na miecze, ale też tej na słowa i komunikaty, które będą uzasadniać wyciąganie mieczy. NATO musi się nami interesować i to naszym zadaniem jest na przeróżne sposoby przykuwać uwagę decydentów, a ci są zależni od swoich wyborców. Najłatwiej coś zaś zapomnieć o kimś, kto jest bezbarwny i kojarzy się z niczym. Polacy z kolei muszą wiedzieć, za co płacą w podatkach, a wydatki na wojsko muszą być oczywiście racjonalne, a także na ile to możliwe w warunkach, gdzie jednak muszą być pewne tajemnice transparentne. Cywile muszą to udźwignąć, ale łatwiej nam będzie, jeśli poczujemy się bardziej swojsko w militarnym otoczeniu O R P Geralta z Rivii. To imię, które może pomóc w pokazaniu, że to jest nasza flota. Polska kultura niejednokrotnie była czymś w rodzaju tarczy dla Polaków, ale można ją też wyjąć z tej metafory i dać jej prawdziwy pancerz. I oby nigdy nie był on użyty w boju. Im lepiej szykujemy się na wojnę, im więcej inwestujemy w nasze zdolności, tym jest mniejsza szansa, że naprawdę będziemy sprawdzać, czy zainwestowaliśmy dostatecznie dużo. Drogi sprzęt do obrony polskich, bałtyckich interesów, ale też i naszych sojuszników, wśród tych, których są i kraje naprawdę małe, można jednak wykorzystać też marketingowo, pokazać, że Polska ma oryginalne pomysły, że lubimy samych siebie i że znamy wszystkich fanom fantasy zabijaka z mieczem pilnuje naszych portów. I dalej Balcero, superhero z transformacji po trzydziestu latach obmyśla swój drugi plan. Tym razem z napędem dla P K B ma być popkultura, gry, komiksy i wszystko to, co dookoła. I co prawda jest to tylko motyw z musicalu, ale ten z pozoru wariacki pomysł ma sens. Herosi transformacji, ostateczne starcie to wydarzenie już sprzed kilku lat. Dość powiedzieć, że to był smaczek na okoliczność trzydziestej rocznicy wyborów czwartego czerwca. Przez ten czas, a więc od premiery, która była w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w Polsce zmieniło się wiele i nic. Od dwa tysiące dwudziestego roku rzeczywistość się skomplikowała nawet bardzo, także na poziomie codziennego życia. Wie to każdy, kto robi banalne zakupy. Po drodze była pandemia, Ukraina cały czas broni się przed Rosją, w Polsce zmienił się rząd. Norma w demokracji, która nie polega na tym, że ktoś wygrywa wybory, tylko na tym, że od czasu do czasu ktoś musi je przegrać. To jest to wiele.
Nie zmienił się za to nasz model gospodarczy, który tak naprawdę wcale nie jest zły. Jeśli łapiemy za klamkę elitarnego klubu G dwadzieścia, to naprawdę widać, że lata od przełomu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku wykorzystaliśmy dobrze. Możemy jednak chcieć więcej. Powinniśmy. Jest to normalny i zdrowy stan. Po osiągnięciu jakiegoś celu trzeba określić kurs na kolejny. Inaczej zatopimy się w kolejnach codzienności. Widać to w Europie. Udało nam się przegonić Grecję i Portugalię nie tylko dlatego, że Grecy po drodze mieli kryzys, a my Polacy nieodmiennie jesteśmy pracowici, przedsiębiorczy i zwyczajnie jak na europejskie warunki nie tacy nieliczni. Udało się to także dlatego, że kraje południa nie bardzo wiedzą i nie bardzo wiedziały, co ze sobą zrobić. Jednocześnie stale obecny w Polsce zarzut pod adresem nas samych to narracja o kraju, który stał się monoto- montownią i postawił na nieskomplikowane podwykonawstwo. Montownią zresztą nie tylko produktów przemysłowych, ale też i usług. W tej wersji nazywam to payrollnią, bo akurat nieśmiertelne payrolle to właśnie to, na co przeważnie robi dla lepiej odbytych z kapitalizmem eurokolegów nasza rodzima biurowa klasa średnia, a potem nazywa to pracą umysłową. Jest w tej opowieści pewien fałsz, bo sugeruje ona, że w czasach P R L było lepiej. Nie, nie było. Produkowaliśmy przy pomocy przestarzałych technologii, a nieliczne wyspy high-techu późnego realnego socjalizmu były na poziomie średniej klasy produktów z zachodu. To tylko nam się tak wydawało, że Kasprzak może rywalizować z Sony, Apollones z Volkswagenem Polo. To jest to jednak jakaś, mm, też jednak jakaś prawda. Polakom trudno przebić się na świecie z wysokomarżowym produktem. Nie jest to niemożliwe i nasze firmy przecież mają sukcesy, ale jest to trudne. Kultura, przede wszystkim w wydaniu pop, to z kolei bardzo dobrze omarżowiony produkt i lubię tak o niej myśleć, jak o, o czymś, co ktoś produkuje i ktoś sprzedaje i ktoś kupuje. Można też zresztą w ten sposób pozycjonować również kulturę wysoką. Ona również może być sprzedawana i musi mieć swoich sprzedawców, bo bez nich nie będzie znajdować kupców. Dodatkowo, jeśli ktoś naprawdę chce pisać wiersze do szuflady albo tworzyć tylko dla siebie, nie na pokaz i tym bardziej nie dla zysku, jak najbardziej może. Choć jeśli robi to dobrze, to szkoda, że dzięki mechanizmowi cen jego twórczość nie trafia do tych, którym się podoba. Tak czy inaczej, produkcja dzieł kultury wysokiej czy popularnej to w pewnym uproszczeniu oferowanie czegoś, co naprawdę daje zysk, różnie rozumiany. Oczywiście Polska to za duży kraj na to, aby mógł się utrzymywać z dzieł artystów.
Jedynie niektóre mikropaństwa, odległe oceaniczne wyspy lub zabytki po feudalnej Europie mogą sprzedawać na tyle znaczków, aby zysk z nich był jakoś widoczny w niewielkim budżecie. Możemy jednak jako kraj śmielej myśleć o sprzedawaniu na zewnątrz swojej kultury i zarabianiu na niej. Na dwa sposoby. Po pierwsze, ludzie potrzebują kontentu i choć w jego pisaniu coraz lepsze będą maszyny, to nadal większość pisania robią ludzie. Platformy streamingowe dają ogromną szansę na popularyzację własnego przekazu. Przecież mamy co sprzedać, tylko musimy wiedzieć jak. Jakimś przykładem są Koreańczycy z południa, którzy nie produkują seriali czy filmów o tym, jak bardzo cierpieli w historii, choć oczywiście zdarzało im się to dość często. Zamiast tego mają nas, dla nas produkcje na różne tematy, które z kategorii fantastyki także, ale osadzone w Korei. W przeciwieństwie do opowieści o wszystkich pannach wiecznie wyklętych i o kręcaniu historii dookoła, szczególnie dwudziestowiecznych, taka sprzedaż działa również jako budowanie P R-u kraju przyjaznego, mającego jakieś perspektywy, a nie tylko trudną przeszłość. Koreańczycy promują więc siebie i swój kraj niejako przy okazji. Ich twórcy zarabiają, zyskuje też ich gospodarka. Co tu jest ważne, to oczywiście język, nośnik kultury. Nasz nie jest wyjątkowo popularny, jeśli na niego spojrzeć z globalnej perspektywy. Wszystko jednak można przetłumaczyć i algorytmiczna inteligencja będzie w tym coraz lepsza. Jej wykorzystanie zaś coraz tańsze. Seriale, w których będą grać Polacy, ale które na przykład w Korei tamtejszy widz usłyszy mówione po koreańsku, dodatkowo ze zsynchronizowaną z dźwiękiem mimiką twarzy autora, aktora, to nie jest odległa przyszłość, raczej coś, co wydarzy się w ciągu kilku lat. Czyli tu wracam do początku. Potrzebujemy więcej polskich seriali, komiksów, gier, w konsekwencji zaś franczyz i światotwórstwa, ale wychodzącego spod polskiej ręki. To kultura jest tym omarżowionym produktem, jaki możemy sprzedawać i przecież to już się dzieje, ale nie możemy być znani tylko z Wiedźmina. Drugi sposób jest bardziej ogólny. Inwestowanie w kulturę, czy to na poziomie indywidualnych wyborów przedsiębiorstw chcących dostarczyć na rynek na przykład komiks, czy też państw prowadzących lepiej lub gorzej politykę w tym obszarze, ma wyraźne ekonomiczne konsekwencje. Popularna kultura danego narodu przekłada się na możliwość lepszego zarobienia, także na materiałach, materialnych produktach, które wytwarzają jego przedstawiciele. Ponieważ Włochy czy Francja kojarzą się z luksusowymi przedmiotami i taką też odzieżą, to producenci z tych krajów mogą sprzedać je drożej, bo sprzedają pewną markę, zestaw skojarzeń. Inni producenci na przykład z Polski mogą za to udawać włoskość swoich butów, torebek i walizek z włoska, nazywając swoje firmy, co jest dowodem na to, że włoska marka działa. Ale jest coś jeszcze. Popularna kultura, pokazująca dany naród jako ważny, ciekawy, złożony z ludzi kreatywnych, pozwala na obniżanie kosztów transakcyjnych. Łatwiej nam kupować i sprzedawać od ludzi, którzy mówią takim jak my językiem. Polski nie stanie się jednak siódmym oficjalnym językiem O N Z.
Możemy jednak promować naszą kulturę, sprzedawać ją po to, aby później ułatwiać sprzedaż innych dóbr, oby takich, na jakich zarabia się jak najwięcej. Jeszcze kilka uwag bardziej ogólnych. Tak jak e, można być montownią produktów przemysłowych, tak można też być montownią cudzej kultury. Nie chodzi o to, aby na przykład udostępniać plany filmowe ekipom obcokrajowców, albo tylko patrzeć, kiedy to oni podejmują temat Polski i Polaków w swojej twórczości. Choć oczywiście i jedno, i drugie może się nam opłacać. Może też dawać fascynujące efekty. Chodzi o to, aby to nasi twórcy mieli kontrolę nad całym procesem i umieli wysłać w świat produkt. W tym wszystkim, jak to w libertariańskim felietonie, warto oczywiście omówić także rolę państwa. Javier Milei, anarchokapitalistyczny realista z Argentyny, mógł zlikwidować Ministerstwo Kultury, ale jego kraj jest z grubsza bezpieczny, jeśli spojrzeć na jego otoczenie. Co też ważne, wiele kompetencji dawnego ministerstwa znalazło się w nowym superresorcie, Ministerstwie Zdrowia i Kapitału Ludzkiego. Nawet libertarianin nie zlikwidował więc wpływu państwa na kulturę do zera. Polska to nie Argentyna, Polska jest tym, czym jest, dlatego że leży na uskoku płyt polityki i idei. Jeżeli nie będziemy utrzymywać naszego Ministerstwa Kultury, to będziemy utrzymywać rosyjskie. Bo kultura jest trochę jak broń i w ten sposób również należy o niej myśleć. Wojna dzisiaj toczy się coraz bardziej w przestrzeni informacji i jeśli by porównać to do otwartego, kinetycznego konfliktu, to w kwestii pospolitego ruszenia rynkowej produkcji kultury jest z nami nieźle, choć mogłoby być jeszcze lepiej. O tym jest przecież ten felieton. Gorzej jest jednak z armią zawodową, która dziwnie inwestowała przez osiem ostatnich lat. Promocja Polski mogłaby być zorganizowana inaczej. Granie przeciw prawie tylko męczeństwem i czynem zbrojnym jest równie nietrafione, co czekoladowy orzeł, niebezpiecznie głupie antypody turbopatriotyzmu. Unikajmy obu tych skrajności, traktując nasze opłacane przez podatników instytucje kultury przede wszystkim jako promotorów i przestrzeń pozwalającą na pokazanie przeróżnej twórczości. Obrazek dla gładszego powiedzenia tego, o co mi chodzi. Takie podejście przypomina mi sytuację, w której razem z innymi polskimi administratorami szkoły austriackiej gościłem na kolacji u ówczesnego ambasadora Austrii w Polsce. Powiedział nam on, że jego sympatie dotyczące tradycji ekonomicznych są gdzie indziej, ale ostatecznie szkoła austriacka jest no właśnie kawałkiem dziedzictwa Austrii. Dlatego on też z przyjemnością będzie zapraszał do siebie tych, którzy również się nią interesują. Jasne, ambasador zajmuje się nie tylko kulturą swojego kraju, ale tu chodzi właśnie o ten sposób myślenia. Możemy pieniądze podatników wykorzystać właśnie w taki sposób. Ignacy Czwartos i Wilhelm Sasnal są różni i to widać doskonale w ich twórczości, ale obaj mówią po polsku.
Obu należy więc dawać platformę i ułatwiać, aby sami siebie mogli promować jak najlepiej i pokazywać różnym odbiorcom, że Polska jest przestrzenią różnorodności, możliwej dzięki wolności. Mamy być z czego dumni, możemy być dla innych ciekawi, możemy na tym zarabiać. Bardzo dziękuję.